Siema widzowie. No co prawda to jest psi kanał, ale z okazji, że zaczyna się mundial w Katarze, to zrobię moje typowanie. No to grupa A. Pierwsze miejsce Holandia. No bo tam ten Depay, Van Dijk, jeszcze no ten. No i ten 38-letni Remco Praszwer. Drugie Senegal bez Sadio Mane z powodu kontuzji, ale i takim się uda. Ekwador prawie wyleciał z mundialu, bo sfałszowany paszport i Katar gospodarze ostatnie. No to dalej. No to pierwsze Walia, bo Gareth Bale. Drugie Stany, trzecie Iran, czwarte Anglia, bo tam wiele gwiazd nie pojechało. No i teraz nasza grupa. No to oczywiście Polska, biało-czerwoni. Drugie Argentyna z Messim, czwarte Meksyk, trzecia robię. No to teraz Christian Eriksen pojechał na mundial pomimo tej tragedii na Euro. Drugie Australia z tym brodaczem, trzecie Tunezja, czwarte Francja. No teraz grupa, będzie hit w tej grupie, przepraszam was. No to pierwsze Hiszpania, drugie Niemcy z nowym trenerem mają, bo Löw odszedł. Trzecie Japonia, czwarte Kostaryka, teraz ta. Wicemistrzowie świata pierwsze miejsce, trzecia drużyna drugie miejsce, Maroko, no i Brazylia, bo Neymar. No tutaj dam Serbię, no bo dlatego, że Filip Mladenović, zawodnik Legii Unii. Szwajcaria trzecie. No i tutaj Cristiano pierwsze. Suarez drugie. No i Korea i Ghana. No i teraz. No Remco Praszwer to solidny zawodnik, no bo zachował czyste konto z Belgią i Polską, więc daję na Holandię. Tutaj oczywiście Polska, biało-czerwoni. W sumie tutaj z okazji tego, że Walia zabrała Euro Ukrainie, znaczy Mundial Ukrainie, to tam Senegal. Ukrainę trzeba wspierać. Eriksen kontra Messi, no to Messi oczywiście. Raczej no nie ma szans Dania. Belgia, Hiszpania. Uuu, ale starcie. No to daję na... No niech będzie na Hiszpanię.
Bo wiele zawodników jest. I pomimo, że nie pojechał De Gea i Ramos z powodu kontuzji. I nie pojechał Ramos. No, bo słaba forma. <laughs> Dobra, no to Neymar, ostatni turniej w życiu. Musisz. Niemcy, Chorwacja, no to oczywiście Niemcy. No to niestety Mladenović się musi niestety pożegnać z turniejem, więc Portugalia. No to teraz. Oj. No to tutaj z rewanż z Holandii za Ligę Narodów Polska. Tutaj Neymar pokona. No a tutaj Argentyna z Messim. No i tutaj w sumie Niemcy to z Hanslik dobrze prowadzi, ale no w sumie dam Portugalię, bo jak Portugalia wygra, to Cristiano Ronaldo zakończy karierę reprezentacyjną. To daję na Portugalię. Uff. No to teraz finał. Znaczy półfinał. No to daję Polskę. Neymar niestety brązowy medal. No w sumie Messi Ronaldo, no to w sumie to muszę tak wylosować i w sumie losuję Argentynę, bo wygrała Copa America, no to teraz no i Mundial wygra Polska biało-czerwoni. No i dziękuję za odcinek. No co prawda to jest psi kanał, ale z okazji na Mundial nagrałem ten odcinek, więc papa widzowie, papa. Pa.